A teraz porozmawiamy o czekoladzie Wawel o nadzieniu krówkowym. Czekolada nadziewana, na pewno przysmak wielu osób. I udajmy się do składników. Na samym początku, potem powiemy o jej smaku, ogólnej ocenie. Czekolada wyprodukowana przez Wawel, nadzienie krówkowe, czekolada mleczna z tym właśnie nadzieniem. Składniki: czekolada mleczna 64%. I tutaj generalnie już bym powiedział fajnie. Oczywiście w czekoladzie mlecznej na samym początku znajdziecie taki składnik jak cukier. No i to jest już nie fajnie. Na samym początku czekolady mlecznej co się z niej składa? Cukier. Czy z cukru robimy czekoladę? <laughs> Nie. Czyli powinien się generalnie tam znaleźć inny składnik na pierwszym miejscu, a nie cukier. Czyli jest ona bardzo słodka. Cukier, mleko w proszku, pełne, tłuszcz kakaowy, miazga kakaowa, fajnie, fajnie. Tłuszcz roślinny, nie napisane jaki, ale tutaj trzymamy za słowo, a przynajmniej mamy nadzieję, że nie utwardzony, bo chyba by musieli napisać. Tłuszcz mleczny, emulgator, lecytyna sojowa, aromat, przecinek. I potem na kolejnym miejscu co jest? Cukier. Czyli tego cukru tutaj jest naprawdę <laughs> bardzo, bardzo dużo. A cukier taki drogi, mogliby go trochę oszczędzić na tym. Syrop glukozowy, czyli przypomnijmy, tam było na pierwszym miejscu w tej czekoladzie mlecznej cukier na pierwszym miejscu. Potem wyszliśmy z składników czekolady mlecznej i na kolejnym pierwszym miejscu był cukier, a potem zaraz po cukrze był syrop glukozowy, czyli słodzik do cukru. Cukier, cukier, słodzik. Cholera, jakie to musi być słodkie. Praktycznie składa się na razie <laughs> głównie z cukru. Jedziemy dalej. Mleko zagęszczone, słodzone. Mleko zagęszczone, słodzone. Cukier, cukier, glukoza, mleko zagęszczone, słodzone. I jedziemy dalej. Tłuszcz roślinny utwardzony. I tutaj już generalnie standardowo mógłbym powiedzieć dosyć tego No jak to możliwe? No tłuszcz roślinny utwardzony, czyli ten tłuszcz, którym już w innych filmach mówiłem, jeżeli ktoś ogląda moje poprzednie filmy, to wie na pewno, że mówię zapchane żyły, choroby wieńcowe, nadciśnienie. Czyli tłuszcz roślinny utwardzony, ten, który jest podejrzewany, <laughs> stwierdzone, to jest już pewniak. Ten, który jest uznawany za jeden z najbardziej szkodliwych składników w produktach żywnościowych, jest sobie walnięty we Wawelku czekoladzie, a co tam, niech się dzieci teraz napakują, potem jeszcze inni zgarną <laughs> na lekach za obniżenie, a katarki, polopirynki będą rąbali, żeby obniżyć ciśnienie, rozrzedzić krew. Albo wylądują od razu na łóżku, jak będą bardzo zapchani. No tutaj oczywiście nie mogę mówić, że Wawel was zapcha tak, że wylądujecie w szpitalu po zjedzeniu czekolady. Ale jeżeli będziecie od lat jedli dziennie taką kostkę albo cztery, no to się skończy wam na pewno nieciekawie.
Tłuszcz roślinny utwardzony, niedopuszczalny składnik i za ten sam składnik można by powiedzieć, że tego produktu nie polecam. I oczywiście już nie polecam, dlatego że było słodyczy, tak jak wcześniej wymieniałem, od jasnej cholery, oraz ten tłuszcz roślinny utwardzony, no to jest już trochę przegięcie tego całości w składzie. Ale jedziemy dalej. Substancja zagęszczająca, maltodeksyna, woda mleczna minimum 30%. Mlecznej, maltodeksyna mlecznej 30%. To generalnie można przyjąć. Ale jeszcze raz zarapujmy. Cukier, cukier, glukoza i mleko słodzone. Tłuszcz roślinny utwardzony. Ja pierdzielę. No to naprawdę nie jest godne polecenia. Moim zdaniem nie jest godne polecenia. Składnik jest absolutnie niedopuszczalny. Ale jak to wygląda w środku? Dopiero otworzymy, pokażemy, bo często o tym zapominam, żeby otworzyć te paczki. Czekolada, aj, już gorąco, tak jak mówiłem w innym filmie, 30 stopni na dworze, jak ona ma wyglądać. Aj, może bardziej otworzymy. Same kostki wyglądają tak, czyli fajnie. Ale połammy kostciuchę jedną. I karmel, jak widać, jest go sporo, tego nadzienia krówkowego. Na pewno dzieci by były zadowolone, na pewno by go wtryniały, jeszcze bardziej niektóre się pasły. Ale problem jest jednak ze składem. Smak. Smak na pewno będzie smakował większości dzieci lub innym osobom, które bardzo lubią słodycze. Ktoś myśli o mnie pewnie już. I na pewno to będzie dla nich niezłe. Ale pamiętajmy, cukier, cukier, glukoza, mleko słodzone. No to praktycznie będziecie jak tłuczniaki potem wyglądali. I moim zdaniem lepiej tego już z samego cukru wziąć to odłożyć na półkę. I tutaj taka ciekawostka, tak, na boku filmu. Zobaczcie sobie na składy czekolady gorzkich. Czekolada gorzka w składzie cukier. <laughs> To praktycznie znajdziecie na każdej czekoladzie gorzkiej. Ale mówmy o tej. W składzie niedopuszczalna ilość, <laughs> aż taka duża cukru moim zdaniem. Druga sprawa, syrop, <laughs> znowu syrop, tłuszcz roślinny utwardzony. Kurde mać, tego absolutnie nie polecam, tego to trzeba po prostu moim zdaniem odłożyć na półkę. No coś, co jest tak szkodliwe. Jest tak dużo artykułów w sieci na temat kontrowersji akurat tego składnika, no że to jest w słodyczach, szczególnie tam, gdzie kupują to dzieci, to powinno być absolutnie zabronione. No ale nie jest. No i tutaj praktycznie z czego składa się ta czekolada? Z tego, że 60 tej miazgi, głównie cukier oraz syrop, ten tłuszcz utwardzony. Smak mimo że jest dobry, no to i tak jest produkt moim zdaniem bardzo kiepski. Czyli tak jakbym miał ocenić osobno, to smak, piątka, Natomiast skład pałka na 10 oraz cena 2,50. To praktycznie można powiedzieć, że względem tej jakości cukru, no jeżeli oni cukier jest teraz drogi i dali go tak dużo, no to cena wynika pewnie z ilości <laughs> zawartego cukru. Natomiast porównajmy te wszystkie ceny i dajmy taką ocenę końcową, to moim zdaniem dwuja. Także nikomu nie polecam właśnie Wawela, czekolady o nadzieniu krówkowym, no dlatego, że po prostu w tym składzie jest moim zdaniem niedopuszczalna. Jeżeli ktoś ma inne zdanie na ten temat, to zapraszam do podzielenia się swoim komentarzem. Z mojej strony dwuja, nie polecam Wawel o nadzieniu krówkowym czekolady, bo to jest niedopuszczalne w składzie. Powinniśmy po prostu gonić takich producentów, <laughs> bojkotować ich towary, w ogóle ich nie kupywać, odkładać. To przecież chodzi o nasze zdrowie. Jeżeli byśmy nie kupywali to, co ma wsyp w sobie w jedzeniu, nie dość, żebyśmy na przyszłość byli zdrowsi, mniej mieli problemów, mniej żarli tych leków, no to dodatkowo producenci, jakby ktoś nie wybierał ich produktów przez to, że mają gówniany skład, no to by zaczęli robić ten skład lepszy dla naszego zdrowia, by to wyszło, dla naszego smaku prawdopodobnie też. A więc ja bym lec sobie. Ja bym bojkotował tą czekoladę i na pewno nikomu nie polecam ze swojej strony jej kupywać. Dzięki za obejrzenie filmu i czekam na wasze komentarze. Cześć!